Ale jak teoretycznie sobie rozmawiamy, no to Ukraina w NATO oznaczałaby, że po prostu jakby co, no to najpierw na nich napadają, a nie na nas, tak? Pan Paweł Kubalski, a nie, przepraszam, jeszcze tu był Olek jeszcze z pytaniem, czemu uważa pan, że Ukraina w NATO byłaby dobrodziejstwem dla Polski? Nie jestem ekspertem jak pan, ale ja tu widzę głównie zagrożenie. Rosja prędzej zaryzykuje wojnę z NATO o Ukrainę niż o na przykład Polskę. Jeżeli Ukraina byłaby w NATO, no to byłaby w stanie pokoju, bo w stanie wojny ani w stanie niepewności terytorialnej, dezintegracji terytorialnej się nie przyjmuje krajów do NATO. W związku z czym Ukraina musiałaby być ustabilizowanym krajem z zawartym pokojem, żeby wejść do NATO. To by znaczyło, że Rosja musiałaby być zmuszona do tego, żeby bezpośrednio czy pośrednio dać przyzwolenie na Ukrainę w NATO. A jeżeli by już to zrobiła, tak jak dała kiedyś, wcale tego nie chcąc, przyzwolenie na członkostwo Polski, krajów bałtyckich, całej Europy prawie środkowo-wschodniej w NATO, no to oznaczałoby już pewien fakt dokonany, bardzo trudny do zakwestionowania.